Witajcie już w szóstym odcinku serii osiemsetką przez Pojezierza. Po nocy spędzonej na Mazurach w cichej agroturystyce nad jeziorem Piecki spakowaliśmy rzeczy na motocykle i obraliśmy kierunek Sandomierz. Jego położenie miało być naszym punktem odniesienia do znalezienia miejscówki na biwak. Na trasie czekały na nas również dodatkowe atrakcje, które zaplanowaliśmy późnym już wieczorem. Tym razem z militarnym akcentem i małym zaskoczeniem na koniec tego filmu, którego nigdy bym się nie spodziewał. Bez śniadania przy słońcu, które powoli wędrowało po prawie bezchmurnym niebie, wróciliśmy na czarny asfalt, oddalając się od mazurskich krajobrazów. Zatankowaliśmy jeszcze motocykle, tak by móc zrobić kolejne trzysta pięćdziesiąt kilometrów naszym tempem. Spalanie Triumpha Tigera osiemset X C z kuframi w moim przypadku to około pięć i pół litra na sto kilometrów. B M W F osiemset G S zwykle paliło nieco mniej, co przyczyniało się do tego, że to zawsze ja informowałem o potrzebie zjazdu. W pierwszej kolejności naszym celem było odnalezienie gastronomii, gdzie w miarę smacznie uda nam się zjeść poranny posiłek. I tak idealna knajpka wydawała się być właśnie tu, w centrum miejscowości Czyżew. Niestety poza fast foodami nic więcej nam nie zaoferowano.
Zatrzymaliśmy się zjeść coś, w końcu jakieś śniadanie. Ale takie jakieś normalne, nie jakieś zapiekanki, kebaby i tak dalej. Ale wyjdzie na to, że na moje pierwsze śniadanie wejdzie piernik z Torunia.
Za to kilkaset metrów dalej trafiliśmy do idealnego punktu, gdzie menu pani kelnerka znała na pamięć, gdyż dań było może ze trzy. Ale to nie było problemem dla nas, bo jajecznica była w ofercie. To najważniejsze.
Jaka mina.
Kiedy już najedzeni wróciliśmy na odpowiedni tor, to zaraz z niego zjechaliśmy, trafiając na punkt muzealny w Drewnowie, gdzie główną atrakcją jest wiatrak koźlak z dziewiętnastego wieku i odrestaurowana drewniana chata z kwiatami na oknach. Interesujące miejsce zwłaszcza dla fotografów, bo sceneria tutaj jest dość ciekawa.
Zmierzaliśmy do wsi Wólka Nosowska, bowiem to tu ktoś kiedyś zrobił niezwykłą fotografię dronem na polski odrzutowiec ukryty w polu. Wyglądało to na tyle inspirująco, że postanowiliśmy dołożyć kilkadziesiąt kilometrów więcej, by porównać obrazy z internetu z rzeczywistością. Ale wcześniej jeszcze pit stop na truskawki. Historia położenia tego odrzutowca szkolno-treningowego, jakim jest P Z L T S jedenaście Iskra, jest taka, że właściciel postawił sobie go w polu jako zwykła ozdoba. Niestety nie spodziewał się, że po latach stanie się ona atrakcją turystyczną. Samolot jest ten zamknięty i pomimo prób odpalenia go na kable, silnik nie zakręcił. Teraz wiem, że poradniki z YouTube'a nie zawsze sprawdzają się w terenie. Za to tu w Muzeum Sił Powietrznych w Dęblinie kilka maszyn było otwartych, ale zbyt mocna ochrona obiektu sprawiła, że praktyki, które nabyłem przez lata grając na przykład w G T A, mogłyby tu nie zadziałać bez dodatkowych kodów oszukujących policję. A tak na poważnie, to polecam każdemu wizytę w tym muzeum. Nawet jeśli nie interesuje się lotnictwem czy wojskiem, to myślę, że zrobi to na tobie duże wrażenie. Pomijając fakt kolegów motocyklistów z dwóch B M ek, którzy stwierdzili, że nie jest to warte zachodu i dziesięć minut to jest maks, jaki na to można poświęcić. Dobrze, że ich zdanie nie do końca mnie urzekło. Godzina była dość późna, dlatego będąc w Kazimierzu Dolnym przejechaliśmy przez najbardziej zatłoczone uliczki, rzucając wzrok na budynki i ruszyliśmy w stronę ojca Mateusza na kawkę. Dzieliło nas od siebie już tylko sto kilometrów, czyli ponad godzina drogi.
Był tym, kto?
Ścigamy się? <laughs> Nie ma czym, nie? Znaczy mówię o sobie.
Panie, ile takich kurwa to? Takich jak was dwóch, to musicie po sześć tysięcy dać. O ja pierdolę.
W Sandomierze jedynie co zapamiętałem to rynek z ratuszem, który jeszcze kilka lat temu pojawiał się u mnie na ekranie telewizora. Spokój, jaki tu panował, pomimo tak dużej ilości turystów, kawiarnie z dobrym sernikiem i przemiłą obsługą.
Miał zdjęcie, weź to.
No dobra, i lody z manufaktury też pamiętam. Były świetne.
Miał zdjęcie, weź to wyrzuć.
Nie, ja nie robię zdjęcia. <laughs> Cukier dla ciebie.
Pomimo tego, że dotarliśmy tu, to i tak główne atrakcje były już zamknięte. Podczas całodniowej jazdy motocyklem takie coś było do przewidzenia. Zmęczenie też zaczęło się pojawiać, dlatego znów poszliśmy na wygodę i zrezygnowaliśmy z biwaku na poczet pokoju w jednej z agroturystyk. To miał być spokojny wieczór, ale taki nie był. Na miejscu właścicielka była nieco zdziwiona naszym przyjazdem, gdyż dość późno zarezerwowałem nocleg. Zostaliśmy jednak tu, lecz uprzedzono nas o małym hałasie. I wtedy się zaczęło. Przejechaliśmy dzisiaj około pięciuset osiemdziesięciu kilometrów. E, jesteśmy w jakiejś miejscowości, nie pamiętam dokładnie nazwy, ale sztos jest taki, że zatrzymaliśmy się jednak w agroturystyce. Z tego względu, że spanie na dziko i rozkładanie się o dwudziestej drugiej gdzieś w lesie czy nad jeziorem nie ma po prostu sensu. Ale wszystko jest w tym najlepsze to, że w naszej agroturystyce odbywa się osiemnastka. Także zaraz zobaczycie. Kamerzystą na osiemnastce jeszcze nie byłem. Z przyczyn oczywistych nie mogę udostępnić wszystkiego, co nagrałem, ale chciałem pokazać wam to, że każdy nasz nocleg podczas tego tripu pod jakim względem był wyjątkowy. Dzięki za obecność.